Dobra, elo. No, wstałem o jedenastej, pojechałem, nie, powoliłem konia do trzynastej w łóżku. Ty, zapo... <laughs> Ja pierdolę, ale dziury. Yy, no, najpierw obiad, pojechałem do Mielca i w trakcie jechania do Mielca stwierdziłem, no bo już tak na badanie krwi byłem spóźniony, bo badanie krwi jest od ósmej rano do dziesiątej, więc y, jutro pewnie też zaśpię i nie pójdę, czyli dopiero w poniedziałek pójdę. I pojechałem sobie do Media Experta, nie tak se pooglądać kurwa dla beki rzeczy, nie? Co kurwa by się do chaty przydało, nie? I tak, pod pachę wziąłem nową mikrofalówkę, jakieś kurwa zestawy do kuchni, czajnik elektryczny kupiłem do chaty i kupiłem <laughs> airfryera jeszcze. A pomyślałem sobie o tym, bo TikTok mi się wyświetlił, nie? Jak ziomek robi pizzę w airfryerze. <laughs> I zakładam, że ja zrobię to kurwa raz i pójdzie w odstawkę. To pierwszy raz chyba jakbym u fryje... To pierwszy raz jest po, po fryzjerze, kurwa, z Warszawy. Yy, to jak, jak Holak mnie zabrał kurwa, z chaty gdzieś wyciągnął, to był pierwszy raz ten. A tu kurwa, no tutaj to chyba najlepszy look jaki miałem. Teraz wyglądam już tak jak żul, kurwa. Elo? Mamy jakąś bazę konkretną?
Mamy.
Jakie kordy?
Konkretną nie, ale mamy. Minus tysiąc sto na minus tysiąc, na plus tysiąc.
Ile dzisiaj na budowie było robione?
Nic nie było, zaspałem.
A to nic, a nic?
Nic.
Co tam, Luki, wracasz do życia i do streamowania?
No, chłopie, jestem już dziewięć dni bez alkoholu.
Co ty chlejesz?
Rekord. Chłopie, tak zachlałem pałę na tym. Na Pummel Party, kurwa, się zżygałem pod siebie, nie? Od tamtej pory nie piję.
To dobrze. Dobrze, że nie pijesz, nie? Nie, że się zżygałeś pod siebie, no to lekki cringe. <laughs>
Czekaj. Przecież na tych kordach jest Battle Tower, to wy się tu pizd***cie, czy co?
No tak, tak, no ja ten, ta, tego towera prawie całego zrobiłem już.
A, B.
O! Kurwa, dobra, jednak miałeś rację. Chłop ma... Oni, wiesz, że oni mają łuki power, kurwa, trzy tysiące, nie? Fajne. No to chyba mega ten javelin, powiem ci, jak coś. <laughs> Ja się zabiłem sam?
O ty kur...
A, to sam z tego javelina chyba.
Tak, tak, ja też tak zrobiłem dzisiaj.
Nie widzę ich.
Ekspert w całym tym szaleństwie dobrze wiem.
Dobra, nie rzucam tym już, kurwa, bo to się odbije od mobów i z siebie trafia. Dawaj na górę. Czekaj, gdzie mój latest? Ja pier...
O!
jesteś przechuj mnie. <laughs> Kurwa. Co mi bije? Aha, utonąłem. No właśnie chciałem level. Wy kładziecie się... Suchar ze mną też nie chce mieć kontaktu jak z Wysem, a tak Suchar powiedział o Wysie? To nie jest tak, że dwa dni temu trzy nie grali wspólnie w Among Usa u Xena?
No grali.
A co Wys, co Wysu powiedział?
Gdzie jest, kurwa?
Bo, bo ja wiem, że tam coś kur... było. Że Wysu cisnął bekę z tego, że tam suchar się rozpłakał. Wys oglądał szklane, powiedział, że to takie sztuczne, a kurwa, szukanie atencji ze strony suchara, ten płacz i suchar szota zobaczył i powiedział, no to już nie będę rozmawiał z Wysem, słowa zweryfikowały przyjaźń. <laughs> No dobra, no ale to co tam suchar też kurwa, trochę iks de, no przecież to...
O ty kurwa jebana szmato.
Pomóż mi wróżko, wróżko, zębuszko, ulecz mnie, błagam. O kurwa, proszę cię teraz, teraz. Lecz mnie, kurwa. Lecz mnie. Ja nie dostanę za pro na Antosie. Oh no. No kurwa, ludziska, no przecież jest tak, że suchar wszystkich zapraszał na kika, kurwa, by przechodzili, a teraz mówisz źle, że wszyscy są na kiku i niby gonią za pieniądzem, no iks de.
Szmato kurwa!
Zginę?
Blightowy zombie.
Nie, nie zginiesz.
Blightowy zombie.
Dobra, nie zesraj się.
Kurwa! pięćdziesiąta piąta minuta.
Zarabiać sześćset cyfrową kwotę za siedzenie na kompie, ale no.
Sytuacji wczoraj jadąc samochodem, żeby nie się zajebać, ale żeby rozjebać się samochodem i że jak przyjedzie policja, to żeby im powiedzieć wprost, że miałem ochotę coś poczuć.
Czemu ja mam tak cicho?
Boże, to są takie... Boże. To są rzeczy, którymi na chuj się dzielisz na streamie. W sensie jednocześnie oglądamy człowieka, yy, <laughs> który zjadł ziarno z dupy, ale... <laughs> No właśnie taki pick me syndrom mam wrażenie tutaj ym, zajeżdża, nie? Boże, Domin, jak ty masz przerwę, idź sobie zrób przerwę, wrócisz silniejszy z jakimś fajnym projekcikiem. Ja nie wiem, to jest takie kur... Jakby, jaki jest zamysł... Yy...
No dobra, nigdy już nie będę w życiu gadał z VYSOTZKym.
<laughs> Co?
Szybka weryfikacja znajomości.
Co?
Szybka weryfikacja znajomości.
Ale sucha, suchar ma taki teraz takie, no kur... Suchara teraz bijesz szpileczkę typu ahaha, zajebisty turniej Fortnite albo ahaha, zajebisty wypad do Chin.
Eee... No i git, no jakby jego zdanie, no nie?
No bo suchar, nie wiem, no liczy na Japonię V dwa trochę, nie?
Zdanie, ja mam swoje i tyle. Zdanie, ja mam...
Tak mi się wydaje. No i co by to kurwa on nie robił, no to wiecie, no cisną z niego pompę, kurwa, no przy...
Ale, ale o co? Ale no.
Ale mi się wydaje, że sukcesu Japonii się chyba nie da odtworzyć, kurwa, no. A czy VYSOTZKY coś kurwa powiedział takiego, że pierdolnego? Nie. No nie, no Japonią się wszyscy podniecali, kurwa, no bo to było taki pie...
To nie jest zbieranie. Gater to jest zbierać.
Tak, wiem, ale co, co dokładnie o co chodziło?
wyjazd taki, nie wiem, no w sensie wyjazd,
Poczekaj.
No, że do wełny i takiej gówno.
no. A to był wyjazd, z którego, którego kurwa ci-, cisnęło się pompę z Bruce'a głównie, no.
A to nie, to Agility.
I tam było to szotogenne, no. Wyjazd górski też chyba był całkiem spoko, no. A później im dali w las, to kurwa, widzowie mają trochę iks de z tego, no. No dobra, ale na przykład mówienie, kurwa, że Kick za boty nie płaci, kiedy suchar o tym wie, że płacą, to trochę też iks de, no. Trzeba powiedzieć, że płacą i warto botować? No w sensie, kurwa, no jakby wtedy powiedział Jakby powiedział to wtedy, no to po prostu pewnie też by sam padł, kurwa, wiesz, ofiarą upierdolonego K C I P, nie? A zatajając to, no to się tam, kurwa, nachapał trochę, nie? A samym tam zrobił, kurwa, jakbym to wiedział. Znaczy, no tak, no potrzebny jest clown, kurwa, na streama, no. Do suchara, no na, wyje na wyjazdach, na wyjeździe chińskim wszystkie nadzieje były pokładane w Demonzie, nie? Że demon się napierdoli, bo demon jest znany z tego, że jak się najebie, to wyzywa kurwa, wszystkich i że jest pompka na czacie, finalnie to tak nie było i było tam kurwa, jakaś mini drama, Delord, kurwa, widownia Demonza, no. W tym był pokładany wyjazd chiński, no. A Fortnite, za Fortnite'a go cisnęli kurwa, za to, że ludziom się nie podobało to, że na turnieju bez prosów są prosy. No kogoś to dziwi, no kurwa nie, ile tych turniejów my już zagrali, co już miało być bez prosów, a my grali chyba w pięciu różnych turniejach z Epika. On po prostu wypalił się przez to, że za dużo zarabia i nie ma celów do osiągnięcia jak kiedyś i nie chce siedzieć na laurach jak ty, tylko coś robić, a każdy mu to wytyka. <laughs> Dobra, weź. Weź się sam zbanuj. Sko? Dobra, robię golema, kurwa, wyjebam. I na golasa tam idę.
Jak się plecak stawia? Jak się plecak stawia?
Kurwa, kto nie śpi? Ja nie śpię, bo mi k***a łóżko rozpierdolił ten ptak.
Ja, dobra, panu.
Szukam jakiegoś łóżka, poczekajcie.
Ja
Weź rozłącz się, bagieta, będzie szybciej.
Ja muszę wyjść, bo mi creeper łóżko rozjebał. No wy śpicie czy nie śpicie?
Kurwa, zginąłem w p***ę, kurwa, z tą grą.
Do góry?
No idę od boku, skrzynkę po prostu za...
Wyżej?
Potem robię water bucket na dole.
To już ci mówię, że nie zrobisz, bo stoję na dole i ci szawy pierdolę, jakby spadał.
Od złej strony się wkopałem.
Co jeszcze mam?
Wylewam ci wodę, japczan, chodź tu. <laughs> Kurwa, nie wylewam ci wody.
Po co?
No ja <laughs> nie, no katastrofa, no. Dobra, i teraz tak. Już nas zaś, nas zaś wodę już wyleję.
Obsydian nie spopierdalam.
O kurwa! A czego ja skrzynki nie mogę otworzyć przy golemie? Otworzyłem skrzynkę, ale nie dało się jej otworzyć. Czajcie to? Teraz od tej mańki idę. Zaskoczę go.
Czy to nie jest... Jest.
Full sprint? Control? No nie, no tu jest od diaksów, ja to widzę. I perły są.
Jaki to jest max level? trzydziesty drugi.
X D. Dobra, dziesięć diamentów, to dużo czy mało?
Zabiję to.
Jak myślicie?
Jest okej ogólnie.
No to, no ale to i tak jeden chuj, bo to...
A i tam jest blightowy, uciekaj, mówię ci. Tam jest blightowy mob, a ty nie masz H P.
Ja ci powiem lepiej. Tu jest creeper. I on...
Ja, coś ty zrobił. Tu masz wodę, k***a, no. Nie, ty jesteś przechujem, miałeś wodę obok dosłownie, miałeś... Miałeś... A dobra, bo to już respa.
Chłopie, ja mam trzydzieści dwa lata, mój mózg tak szybko nie działa.
Ej, ta chata się cała swajcy. Oni, oni na nas spadną.
Czekaj, to weź ją zgaś, proszę cię.
No jak kurwa, mam klikać cały czas? No chyba ci pojebało.
Ja pierdolę to.
Ja mam dwa Witherbony tylko, ile ty masz?
Ja mam cztery.
A, no to, no to da się coś z tego zrobić, no.
No, żeśmy całą chatę spalili, kurwa.
My kur... My kurwa spalili. My kurwa spalili. Mówię ci, <laughs> żebyś, żebyś uważał na creepera. Ale co ty kurwa?
Dawajcie, bo śpię już, wyjdźcie!
Kurwa!
Wykurwiaj z serwera.
Nie, ty szmatu! Ty złodzieju kurwa jebany, no. Dobra, ja już tam biegnę na tego Battle Towera, bo te moby zaraz zaje. Idę do tego obok, dosłownie tego obok, na pustyni co jest.
Nawcia, która niedawno po siedmiu latach rozstała się z Januszem z powodu braku szczęścia, przez ostatnie półtorej roku zaczęła trenować z trenerem Wronka Kierasem. Ludzie podejrzewają, że, że Nawcia jest z Kierasem, nie?
Ja widziałem jak ten...
Nieszczęśliwych, że im oko ucieka.
Nawcie na mieście z Kierasem akurat.
Pierdolę.
<laughs>
Możliwe to jest całkiem.
Kurwa.
Potem wstawię fotę na Twittera.
<laughs> Tak, to prawda, mam stulejkę. I tylko twoja stara potrafi ją ściągnąć, kurwa, dupą swoją.
Dobra, ja robię tego Battle Towera, kurwa już.
A poczekaj, kurwa.
No i mam ten zegar i co teraz?
Ale są jeszcze...
Jezu.
Ale są jeszcze trzy inne obok, no.
Proszę cię, Luki. Luki.
No co jest? Ale ja się leczyłem jak coś, ja też tak dostałem przed sekundą.
O, chipsy bekon, dawaj.
Gdybyśmy mieli wampiryzm tylko, nie, stary, lazuryt.
No tak, ale to dopiero później, nie? O, ale, się- ale wjazd. Się wjeżdża, nie?
O kurwa, się wjeżdża.
Może sobie iść dalej, ja to otwieram.
Kiedy będzie noc?
O kurwa, co?
Jutro turniej Fortnite o dziewiętnastej. Nas broni?
Ale gówno w środku.
Ej, podkopmy się do skrzynki.
Nie, to tak nie działa, bo nie otworzę tej skrzynki, mówię ci. To trzeba mieć, patrz. No ty jesteś przechuj, nie? Dobra.
O kurwa, to jest ta skrzynka?
Tak! Ale nie, ty nie możesz nawet po, przed, przed ostatniej skrzynki dotknąć. Nie, ja dedam. Coś ty odpierdolił.
A skąd ja to kurwa miałem wiedzieć?
Przegrałeś już, kur...
On na łóżko rozpi***, ty wiesz o tym?
No spodziewam się.
Może go zabijemy?
Z, z czego? A weź go bejtuj. Ty, w kogo on strzela? W ciebie? Nie, w co on wali? To on w coś wali, ale tak jak upośledzony.
Bożeż kurwa! Uciekaj.
A, zaraz mam te itemy, spokojnie. Z golema.
Mam itemy. Diamond block, kurwa. Ja p***dolę. On strzela w jedno miejsce. Tym golemem. Dobra, wchodzę do środka. Tej piramidy.
Nie mogę dzisiaj za dużo bieżni, bo mnie stopa już na kurwę od bieżni.
Serio? Tu nic nie ma na środku? Co to za chuj? No to nie, to w takim razie jak tu nie jest na środku, to tu nic nie ma. No to możemy lotę walić. Ja muszę tak, wbić mining na szesnasty, atak na dwudziesty czwarty i... No i można już smoki. Zrobimy dwa Battle Towery, jeden po drugim bez wyjebki. W co wątpię, że bez wyjebki. No to będziemy mieli na pewno już taki level, że można te bronie ze smoka crafcić. No nie no, kosa ze smoka to już jest game changer, no. A jeszcze na enchantach?
Nie no, to już latasz, przecież będziemy mieli zwykłą. Lepsza jest ta enchanta, taka z elektrycznego, ale to już no. Nie! Nie! Kurwa! Zamuruj górę, zamuruj górę!
Nie mam klocków, nie, ja nie mam, nie mam slotów nawet na klocki.
O, wykop, kurwa, wykop, proszę cię! Itemy stracę!
No wydaje mi się, że młody jutro nie odpali, nie? Ale bym się miło zaskoczył, jeżeli faktycznie tak będzie. To otworzyłem, nie? Tak. Ale w sumie, ja, ja nie wiem, ja, ja nie wiem, co ja bym, bym powiedział, jakbym na przykład rok nie streamował i tak... I co tak odpalił, tak o, nie? No i powiedział tak, co u mnie? No spoko. Ja p***le. O, żebym się zląkł.
Do góry?
A czekaj. Pomóż mi do góry, do góry, do góry, kurwa, do góry, do góry.
Muszę, może spadnie.
Nie, biegnij tam, zabij go. Ja na dwa hity. Na mnie jest, na mnie, na mnie, na mnie.
Idę.
Kurwa, no.
A ile expa damy?
No to jest niesamowite, kurwa, że ty na gotowe przychodzisz, kurwa i... No, byleby tylko dobić do dwa cztery, tobie i mi i wracamy i robimy sobie nowe bronie, no.
Ej, no rozdalam cię. Wjechałeś mi na sam dół.
Nie, pająk cię zrzucił.
Ty mi wjechałeś.
No nie, pająk cię no przecież zabiłem go przez sekundę.
Ale ja nie mam seta. To ma skrzynka, to jest to już, tak?
Ta, jak to otworzysz, to ci zacznę py... A w sumie jak chcesz, to weź to otwórz i zeskakuj. Ja mu po itemy szybko. Ale chyba mnie za ten koleś. Ten koleś ma snajpę. O ja pierdolę. Powiem ci tak, no to, to jest nie do zrobienia.
Ale on jest na dole już, on jest na dole, on jest na dole. Masz free. On się zbudował.
No to?
Ej, nie jest aktywny.
Ile ma H P?
On?
No.
Ej, on ma pół H P.
Kurwa, jak nie jest aktywny jak... Dobra, idę po inną wodę. Dobra, ja wchodzę tak. Bierzą, wchodzę.
Ej, prośbę będę miał do ciebie. Okej?
No jaką?
Jedną. Zagrujesz go?
Cześć, zbieraj itemy i mogę to zrobić, no.
Ej, co teraz? Jest po gierce, odechciało mi się grać, nie gram już w grę.
Co się stało?
No nie gram w grę, on plecak, a plecak pewnie z itemem na ziemi i się zniszczy plecak i wszystkie itemy pójdą się...
A da się go utopić? Gdzie on jest? Gdzie on jest, ten golem?
Obok wody.
Dobra, leci woda. Centralnie chyba na niego nawet. Albo obok?
Idzie, czekaj. Ruszył się.
Ruszył się, ruszył się, widzę. Żeby zaraz się... O! Jedzie, czy nie jedzie?
Dobrze. Jedzie, jedzie do góry, jedzie do góry!
Jedzie do góry?
Tak! Do góry jedzie!
A to czekaj, to spuszcza mu wodę, spuszcza mu wodę.
Czekaj.
Zabiera wodę, zabiera wodę, zabiera wodę, zabieram, zabieram.
Nie! No nie mogę, poczekaj, nie mogę luta zabrać! Ja ale itemy mi spiły wszystkie! Ja ale ej, gdzie jest plecak?
No i se pływa k***a, w wodniczce, nie? Golemiasty. Pierdolę.
Mam plecak, teraz słuchaj, poczekaj, poczekaj!
Czekaj. On już spadł jak coś, obok ciebie jest. Ja bym jeszcze poszedł do tego obok, nie? Żeby dobić ten level.
No też bym tak zrobił, też bym tak zrobił.
I do bazy. Poczekaj. No nie no.
Ja nie mam kurwa...
Normalny Battle Tower, no go.
Dawaj. Normalny, no go. Wolno.
O cię... Właśnie tego się obawiam w tych dungeonach, nie? Jak spadniesz na dół, to jest stary koniec, bo do góry jeszcze jakoś idzie.
Serio?
Co serio?
Serio? Serio? Jak spadniesz na dół, to jakoś kurwa idzie? Serio? Serio?
No chyba serio, nie?
Serio?
Uciekaj, kur... no.
Nie mam jak, kurwa, kumasz?
No to nie zdedaj po prostu. <laughs> Nie no, jak po kolei zrobię, to do, dotrzemy do tego twojego piętra, nie? Jeszcze, jeszcze niżej, czy teraz będzie już git?
No wybij jeszcze raz!
Ale przecież to nie ja teraz ci wyjeb... O, k***a, dziura, dziura, czekaj.
Nie wiem gdzie.
O, k***a, to są szkielety. Ja, to są jeszcze pająki? O, o, broń mi, broń mi wypadła z ręki. Broń mi broń z łapy. Teraz biorę tam z dołu, na pewno coś dropło, no. Nie, solo grać, we, wyobraź sobie, że solo grasz i spadasz na sam dół i, i co? I jeszcze grasz bez, bez nagrobków. Pomału, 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 pomału.
Zabuduję, ja wypierdalam.
No czekaj, kurwa, no nie podchodź tak blisko, no. Wyjebał mi pikę. Ja dam.
Dobra, kurwa.
<laughs> Nie, nie rób tak. O kurwa. No uciekaj.
No trzeba ten spawner roz...
Ja mam body dwa i pół.
No jak to jest możliwe, że on mnie zabije na hita, kurwa?
<laughs> No bo miałeś loła, no. Ja tu muruję.
O kur... Na łeb mi skoczył. A tu jeszcze, jeszcze kur... Tyle tego? Tej szarańczy? A to pająki jeszcze u góry są w ogóle.
Ja jestem kur... upośledzony jak coś. Spadłem na sam dół. O! Luki!
<laughs> Jak, jak na sam dół.
Luki! Spadłem!
<laughs> Ale to nie, nie mogę ci pomóc.
Na sam dół!
Nie mogę ci pomóc.
Luki!
Nie mogę ci pomóc, bo jak ja spadnę, to jest koniec. No, no dobra, no i teraz, no i widzisz, jakbym ja teraz ci pomógł na dole, to <laughs> byśmy się obydwoje wyjebali, był koniec gry. Masz wszystko?
Nie wiem skąd.
Jak tam situation? Na dole?
Pali mi, pali mi kable już jak coś, nie? I to tak bardzo ciężko już mi pali kable, nie?
No dobra, git. Ej, hełm potrzebuję.
Poczekaj sekundkę, dobra?
No dobrze, no. Co ty robisz, <laughs> kurwa, debilu? Nie, ty jesteś specjalny. Ty to specjalnie robisz, nie? Czy nie?
Przysięgam ci na mamę, zapomniałem, że są dziury w podłodze.
Jak wyczyścisz, to mi powiedz.
Ja pierdolę, no.
Ja mam dosyć tej gry, człowieku, ja mam już dosyć. O.
Blightowy! Blightowy mnie goni. Dedam, bandura, dedam. Powiem ci tak. No szkielety już się nie respią, nie? Także zapraszam do środka. O kurwa.
Ja jestem tam, gdzie tygrysy.
O.
Widzisz te tygrysy?
Jakie tygrysy?
Ja jestem tam, gdzie są tygrysy.
Ty, gdzie ty, a ty spadłeś aż tak nisko. Co, dziury?
Nie wiem, kurwa.
Ło kurwa, ty, co tu robi lew?
Masz je? Mogę bijać? Próbować?
No jestem na tym poziomie, ale jeszcze ich nie biję.
Otwieraj.
Po, poczekaj, no kurwa.
Idę.
Nie, nie, no nie, co ty robisz, kurwa? Nie no.
Puść mnie! Podkop mi! Podkop mi! Podkop tu!
No kopię, kopię, skopałem.
Ja.
Co tam jest? Co tam jest?
Zagrowale są na ciebie. Biegnę teraz w drugą stronę. Uwaga!
Ale jak ty zagrujesz golema, to jest koniec gry. Nie, nie rób nic. Nie rób nic, proszę cię.
Morda, morda.
Nie rób nic.
Morda.
Dobra, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Puść mnie!
<laughs> Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Puść mnie! Puść mnie! Puść mnie!
Tygrys na to, tygrys na tobie.
Puść mnie! Puść mnie! Kurwa!
O kurwa, lak.
Kurwa! Kurwa!
Daj mi książkę. Daj, daj mi książkę, to ci oddam expa. I se dodasz atak chociaż.
Już.
Masz. Masz? dwudziesty czwarty?
Mam.
Ej, pod nami jest już golem jak coś, tego nie otwieramy.
A gdzie jest golem?
No pod nami, pod tym piętrem następnym. Pytaj Bandurę o antylogout, bo za łatwo wam idzie z tym loganiem. No nie, no to prawda. Powinniśmy antylogouta kurwa zastosować. Metodę. O kur... O kur... O kur... Bigo, no bigo, no bigo, kurwa. No bigo, kurwa, bigo. Ale mi wyp... No bigo, kurwa, no bij.
Go.
Aż mi ekran pękł. Chyba że klikamy tę skrzynkę i szybko recall potion.
To ja mam pomysł. Poczekaj chwilę. Ja se wyjdę.
Bo jestem upośledzony. Dobra?
A ja se, ja se otworzę, tak?
A ty sobie klikniesz, dobra?
Kurwa, to się cykam, nie? Chyba tego nie robię.
Dawaj, k***, rekoluj, jesteś prosem w grę.
Dobra, nie, da, nie dało się, nie dało się. Otworzyłem skrzynkę, ale nic, nic się nie pokazało, bo golem tam jest.
No, z- zobaczysz, jak gra się zmieni, jak tylko zrobimy enchanty na broni. To już będzie w ogóle koniec.
Kurde, poczekaj.
Na ile mamy broni?
No to Dragon Scythe zwykła potrzebuje trzech Dragon Bone'ów. I Wither Bo... No kur... A tych Wither Bone'ów nie wiem ile mamy, no ja mam dwa, nie? No ja na pewno mam na pikę. A, Curse of Ba... Bez kitu. Curse of Binding potrzebujemy na broń. Tak, żeby nigdy nam z łapy nie wypadła.
Co to?
Że wiesz, no po prostu ci się binduje broń do łapy. Chwila, po kolei. Najpierw crossbow czy aro... Czy... Nie, crossbow, nie? Dragon crossbow.
No, ja bym zrobił crossbowy, no.
Nie wiem, kurwa, masz ty kur... chodził po mnie ten... Ja pier... Ty...
Dobra, nie.
Wtyk, wtyk amerykański, no. I to cały czas jeden. Od tygodnia mnie prześladuje. No co, tylko przy kompie siedzę, to się do mnie dobira, kur...
Dobra, dobra, starczy, porobię to później. Idę.
Dobra.
Jak będziesz chciał potem pograć, może nie będę spał. Widzowie, dzięki wam bardzo za dzisiaj. Wszystkiego dobrego.
To, to i to. I mam... To się robiło w Anvilu, nie? Quality. Proszę, powiedzcie, że w Anvilu. Robię, robię k***a, kowadło. Nie, building dwanaście. Ale sraka. Us, siódmy level. Nie no, solo granie w Rlcrafta to ja już wiem, jak to się skończy, kur... Mnie zone-shotuje. Mnie dopadnie, to mnie, to mnie zone-shotuje. Za jeden? No, chciałbym. To jest za jeden. Czemu za jeden? To ten z respa? No tak, ale tylko jest level dwa. Ale czemu on jest tak tanki? Proszę, nie odlatuj tylko, szmato. O kurwa, Witherbone. Za darmo? X D. Nie no, ale porównując progres drugiego dnia do grania, z, z, jak graliśmy z młodym, z niebo ziemia, nie? Już my drugiego dnia jeszcze na... Nie, my przez cztery pierwsze streamy na Golasa biegaliśmy. Ja pamiętam, jak poszliśmy do tego... Yy, e, tego Lost City jakiegoś Dunga. I młody, młodemu wypadło Nunchako, bo go zone-shotował jakiś mob. Totalnie na hita. Mimo że mieliśmy już wszystko, Advanced Proty i tak dalej. Wszystko. On i tak dostał one-shota. Ja, jaka była ta, jaka była rozpacz. Nie! Poczekaj. Co to jest? Jaki Blood Moon risinguje? Do spania. Szybko. Kur... Łóżko, łóżko, kur... łóżko.
Alt F cztery, od razu. Jak spanie Blood Moon? Chyba nie da się? O, bycie chuj. O. Do, do bazy, do bazy. Nie, do, do tego. Do Battle Towera się schować. Proszę, kur... proszę. Nie. Nie. Nie, kur... nie. Jasny, kur... by cię strzelił, nie? Szybko. Do, do, do towera. Nie, chyba, że tower jest najbezpieczniejszy, to jest jakieś popalone jak coś. Co mi za w łeb? Czego ja nic nie widzę, kurwa? Kurwa, trzyma ty jeba, no. O kurwa, ty. Dobra, dzięki. No nic. Nie wbijam. Nie wbijam. Yy, no, dzięki za dzisiaj, dzięki za suby, bicy, donate, followy i tak dalej itp. Yy, widzimy się dzisiaj, gramy w Erwis w składzie ja, Leku, Xayoo i Rybson. Pewnie w godzinach wieczornych. Do dzisiaj później, elo panelo. Trzymaj się.